Hej, szczęść Boże, witajcie w pierwszym pełnym, przepraszam, <laughs> tygodniu Wielkiego, Wielkiego Postu. W ostatnim odcinku, tak naprawdę pierwszym tej serii, mogliście posłuchać trochę na temat istoty Wielkiego Postu, ale także próbowaliśmy wam powiedzieć o tym, o czym będziemy rozmawiać w czasie tych rekolekcji wielkopostnych. A dzisiaj pierwsza przestrzeń kuszenia, pierwsza przestrzeń zmagania z przeciwnikiem, czyli pomimo tego, że jesteśmy blisko Boga, możemy doświadczać problemów i działania, problemów ze strony przeciwnika i jego działania.
Czyli nie jesteś w bliskości, nie oznacza, że jesteś bezpieczny. I jakoś odnosimy się trochę w tym fragmencie, czy gdzieś był dla nas inspiracją fragment z Ewangelii, a szczególnie początek dotyczący tego, że Jezus był na pustyni. I tam w Ewangelii mamy taki fragment, że Jezus był tam napełniony Duchem Świętym, czyli był w bliskości. I jak sobie czytałam ten fragment, to pomyślałam sobie o tym, że no nie wiem, jadąc gdzieś na rekolekcje, czując jakąś swoją zmianę w życiu, po nawróceniu mamy wrażenie, że jesteśmy teraz blisko Pana Boga i nic nam nie zagraża. No i to jest mylne, bo może się okazać, że właśnie wtedy przeciwnik chce w nas uderzać. Takie było też moje doświadczenie zaraz po nawróceniu, że w momencie, w którym właśnie zbliżyłam się do Pana Boga, nagle okazało się, że jakieś przestrzenie, których wcześniej nie widziałam, moje słabości, tam po prostu przeciwnik uderzał. No a dzisiaj chcemy się skupić właśnie na tym, że w bliskości nie oznacza bezpiecznie i co to dla nas znaczy, że jak to odbieramy, jak to czytamy, co nas w tym inspiruje.
Że czujność jest wskazana i też gdzie jest ten moment krytyczny, tak? W Ewangelii jakby jest to, że poczuł głód, Jezus poczuł głód. I to jest takie właśnie dla mnie ważne, że bo to jest wskazanie na ten moment, kiedy zaczynamy czuć, że czegoś nie mamy, albo nawet możemy sobie nie uświadamiać, że czegoś nam brakuje, czy jakieś zasoby nasze są na wyczerpaniu. I wtedy diabeł może przyjść, tak?
No tak, ale teraz jesteśmy w temacie haju, czyli jesteśmy właśnie napełnieni. I dla mnie na przykład ten fragment jest o tym, że nieważne na jakim etapie i w procesie tego wzrostu duchowego jestem, czujność serca i postawa serca powinna być zawsze takim warunkiem, na który zwracam uwagę, ale nie w kontekście bania się, że ja muszę być taka czujna teraz, bo mnie tu zaraz zaatakują, ponieważ Bóg już to wygrał i tam jest po temacie, ale szatan chce zniszczyć człowieka i właśnie są Dwie aspekty. Wtedy, kiedy on uderza w słabości, wtedy, kiedy my jesteśmy słabi i wtedy, kiedy tracimy czujność, czyli właśnie ja się tak śmieję, że jesteśmy wtedy na takim haju, już jest w ogóle rewelacja, jestem w pocieszeniu, jest w ogóle super, no więc tracę czujność. I ja mam takie doświadczenie, gdzie właśnie przestajesz zwracać uwagę na to, na przykład, co daje dobre owoce tego, czy co w życiu robisz, czyli jestem właśnie po rekolekcjach, tak, nie wiem, dostałam obraz, słowo, czuję się w bliskości i tak dalej i przestaję zwracać uwagę na małe rzeczy, po prostu zaczynam robić, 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 ale już przestaję analizować, co wydaje dobre owoce, czy nie. Ja mam takie też doświadczenie, że bardzo szybko wpadałam w strapienie i zauważyłam to bardzo późno, że po paru tygodniach bycia w strapieniu przez, nie wiem, w bardzo dużych, fajnych emocjach wpadasz w wir pracy i nagle zaniedbujesz codzienną modlitwę. To są małe rzeczy, nie? No a w rekolekcjach jesteśmy w takim rytmie, tak, to jest wszystko zaplanowane, łatwo się na tym skupić, a potem wysypujesz się na takich małych rzeczach i nagle po 3-4 tygodniach okazuje się, może ta moja praca już nie jest <laughs> taka, wiecie, z Bożej ręki, jakby się wydawało, a już tym bardziej jak posługujesz, że po prostu zapomina się o takich drobnych rzeczach i to potem niesie ze sobą konsekwencje. To jest moje takie na przykład doświadczenie, gdzie tracę czujność na to, żeby utrzymać jakiś system też takiego bycia w tej bliskości z Bogiem. Albo jestem tak zaangażowana w dobre dzieła i dobre rzeczy, że tracę uważność na moją właśnie indywidualną relację, na uczestnictwo w sakramentach, na to, co do siebie mówię w myślach, co mówię do innych ludzi, jak się zachowuję w szczycie stresowych sytuacji i tak dalej. Ja na to mówię sianie ziarna, co ja po prostu sieję dookoła siebie, nie? Bo bardzo często te wysokie emocje właśnie są związane z tym, że tracę uważność, taką na spokojnie, że podejmowanie decyzji pewnych powinno być na spokojnie, co w trapieniu wydaje mi się łatwiejsze, dlatego że smutek ma, czy w ogóle trudne emocje mają to do siebie, że nas zatrzymują. A na euforii można po prostu lecieć, lecieć w kosmos.
No tak jak Sylwia, słucham tego, co mówisz, to w sumie jest tak, że jak jesteśmy gdzieś u początku naszego życia wiarą, prawda, to człowiek szuka tych bardzo pozytywnych emocji, chcemy ich doświadczać, ale prawda jest taka, że one też nas trochę męczą czy odsuwają od Pana Boga. Ja mam przynajmniej takie doświadczenie, że z jednej strony bardzo pragnąłem pozytywnych doświadczeń, ale z drugiej strony jak one przychodziły i trwałem w tym takim pocieszeniu, to było mi z jakiegoś powodu trudno. Ale jak mówimy tutaj o spotkaniu z Bogiem, a potem właśnie o jakimś takim trudnym doświadczeniu pokusy, to mi przypominają się rekolekcje przed diakonatem, które przeżyłem w 2018 roku. I to był absolutnie przełomowy czas w moim życiu, dlatego że wtedy odkryłem obecność Pana Boga w ciszy. Przesiedziałem <laughs> całe rekolekcje w kaplicy, modląc się przed Najświętszym Sakramentem, albo może nawet powinienem powiedzieć tak, że po prostu tam byłem, nie? Te rekolekcje trwały od poniedziałku do piątku, o ile dobrze pamiętam, w Czernej u karmelitów. Las, góra, klasztor, zimno, była awaria ogrzewania. Ale trudne było dla mnie to, że jak tylko wróciliśmy do Krakowa, to od razu bardzo mocno zmierzyłem się z pokusami, żeby grzeszyć przeciw czystości. Po prostu no, te obrazy, prawda, pornografia, którą kiedyś oglądałem, bardzo mocno zaczęła do mnie wracać i było to dla mnie trudne, że wracam z takiego czasu modlitwy, można by się spodziewać, że będę miał święty spokój, bo przecież tyle się modliłem, a od razu zmierzyłem się właśnie z tak bardzo gwałtownymi pokusami. I wydaje mi się, że ogólnie jest tak, że kiedy dzieje się w naszym życiu coś dobrego, to można się wręcz spodziewać tego, że przeciwnik będzie atakował i w jakiś sposób próbował nas podejść.
No to gdzie uciekać w takim razie, bo jak bliskość Boga nie oznacza bezpieczeństwa, <laughs> to co robić w takiej sytuacji?
No to jest dobre pytanie, prawda? Bo w sumie ciągle mamy problem, <laughs> prawda? Bo jesteśmy grzesznikami i jakaś walka z grzechem będzie trwała w naszym życiu do końca, ale nie wiem, czy znajdziemy <laughs> odpowiedź na to pytanie, które postawiłeś.
No nie, jeszcze tym bardziej, że przypomina mi się, co święta Teresa z Avila pisała. Ona zdaje się pisała, zresztą to nie jest tylko jej doświadczenie o tym, że jednego dnia, jednej chwili jest u szczytu jakiejś swojej kontemplacji, bliskości z Bogiem i w jednym momencie jest w stanie się znaleźć na samym dnie przez upadek. No i to jest, prawda, że jak oni tak piszą, i to z doświadczenia chyba wszystkich, więc jak...
Mi się wydaje, że najtrudniej jest, kiedy skupimy się na tym, że upadliśmy. I kiedy sobie tam tkwimy. Ja mam takie doświadczenie, że pojechałam na rekolekcje, no powiedzmy ignacjańskie, chociaż to było sióstr zawierzanek, więc można byłoby się kłócić, bo no, ale chodzi o samo podejście do tego. Tydzień w ciszy, bez telefonu, bez wszystkiego. Było mi cudownie. Na początku trudno, ale potem było mi cudownie. Zasadniczo nie chciałam wracać. I siostry tam przestrzegają ostatniego dnia, że jednak wracamy do świata. I może być tak, że będzie dużo tych bodźców, wszystkiego, żeby sobie to dawkować na początek, ale właśnie, żeby się nie przestraszyć tym. No i ja wróciłam i myślę sobie, no jest super. Ludzie mówią, że w ogóle wróciłam odmieniona. No super, fajnie. Tylko że ja tak, chciałam to samo, co tam. Czyli chciałam mieć tyle czasu na modlitwę, tyle czasu na medytację słowa, co tam miałam. Ale okazuje się, że ja nie mam tyle czasu, tylko że mi tam było dobrze. No i teraz we mnie się, no ale jak? Ale tam mi było dobrze, ale jak mam teraz tutaj? I zamiast zaczerpnąć tamtych owoców, jakby dać taką przestrzeń, żeby to we mnie pracowało. Skupiłam się, że teraz tego nie mogę, że jest mi źle, że tam teraz mi się już tak nie udaje medytować, jak tam się udawało. I zamiast cieszyć się z tego, że super, że te 10 minut znalazłam, a nie 3 godziny, które miałam tam, to skupiłam się, że nie mam tego, co tam. No i to oto trochę tak jakoś ja to widzę, że skupiamy się właśnie na tym, co nie działa, bo było tak, zamiast ucieszyć się z tego, co się udało.
To jeśli mogę teraz, bo wiele wątków się otwiera, bo też potem chcę się odnieść do tego, co Marek mówił, ale najpierw jeśli na świeżo do twojego słowa.
Tak.
Znowu wracając do Ewangelii. Jezus wychodzi do bliskości z Bogiem na pustynię, ale kiedy to się dzieje? To się dzieje, oczywiście później jest kuszenie, ale co się dzieje później? Później jest misja Jezusa cała, tak? I wszystko, co miał do wypełnienia. I teraz to, co ty mówisz, że dobrze jest, już jak się ma trochę więcej doświadczenia, wiedzieć, ten cel mieć, cel na wyjściu, czyli wychodzę z rekolekcji, wyjeżdżam z rekolekcji, ze skupienia, napełnienia Bogiem, ale po co? Jest misja do zrobienia. Być może podczas rekolekcji jeszcze można też prosić Boga, żeby pokazał, gdzie iść, z czym iść i w jakim kierunku, bo zawsze ten cel zawsze nam upraszcza trochę, no nie rozmyjemy się i nie roztrwonimy na drobne tego skarbu, który dostaliśmy, tak? To takie moje doświadczenie. A do Marka też coś takiego właśnie, że na początku można się wcale, będąc na przykład niedoświadczonym, tak jak mówisz, będąc na krótkiej drodze w wierze, to po prostu być może nie da się nawet uniknąć tego. I to też jest takie moje doświadczenie. Pierwsze rekolekcje, powrót. Zawsze się coś działo, tak? Czy wracałem, na przykład były pokusy też nieczystości, czy wracałem do relacji, które są bardzo trudne, w których byłem poraniony i nie byłem w stanie reagować. To znaczy za chwilę działo się coś nieoczekiwanego w tej relacji, wracał gniew, wracały bardzo nieprzyjemne uczucia do przeżywania. No właśnie, no i nie dało się uniknąć. Oczywiście na szczęście mamy spowiedź, mamy to, że Pan Bóg wygrał za nas to wszystko i możemy zawsze się do Niego zwrócić. I też On chyba daje nam taki później czas, doświadczenie po prostu. Doświadczenie powoduje, że po iluś razach, po iluś takich cyklach, okej, to my już wiemy, że to się może zadziać, wiemy, że tak się dzieje po prostu, że diabeł po każdych wielkich, pięknych rzeczach z Bogiem, gdzie jesteśmy gdzieś w bliskości, ale w jakimś wyizolowanym, bezpiecznym miejscu, jak wychodzimy do świata, to po prostu wiemy, że tak jest, że On przyjdzie i że On będzie chciał nas okraść z tego. Nie?
Z tego, co tutaj mówimy, wypływa chyba to, że jakby odpowiedzią jest tylko świadomość. Musimy być świadomi, że tak będzie. Wtedy jesteśmy w gotowości.
Możemy wtedy przedsięwziąć pewne kroki. Na przykład już wiem, wracam z czegoś pięknego, Wracam w relację, ale co ja robię?
Tak.
No to już wiem, że tam się coś zadzieje. Okej, wyprzedzam to. Na przykład modlitwą, na przykład prośbą Boga, teraz mnie umocnij jeszcze, czy daj mi w sercu taką siłę, żebym nie odpowiedział swoim nawykiem na coś, co się może od drugiego człowieka do mnie przyjść, takiego trudnego, tak? No, to takie moje.
Czyli trochę takie czuwanie nieustanne, ale myślicie, że da się tego nauczyć?
No, według mnie przez doświadczenie da się, to jest kolejny temat, że im dłużej jesteśmy w Panu, im to jest moje doświadczenie. Najpierw jak dzieciak, niewiele wiemy, uczymy się. No potem Bóg nas jednak, jeśli w Nim trwamy, jednak nas wyposaża coraz lepiej, stajemy się dojrzalszymi Jego ludźmi i wtedy jakby w dojrzalszy sposób możemy przeciwdziałać takim rzeczom, nie?
No ja myślę, że można się nauczyć doświadczeniem, ale też można przeczytać. Bo pewne rzeczy w drodze duchowej to koło już zostało wymyślone, tak? Tak jak powiedziałeś o Teresie. Ona i wiele innych osób miało takie doświadczenie. I to, co pisze święta Faustyna, to, co możemy w rozeznawaniu duchowym przeczytać, można sobie po prostu, wiecie, wygooglować. Ostatnio czytałam książkę Aleksandra Bańki na temat sekretnego życia demonów i tam jest właśnie pokusa, kuszenie, czym to się różni, o co chodzi, tak, strapienie, pocieszenie. Że można też to przeczytać, trochę sobie ja oczywiście myślę bardzo tak efektywnie, żeby sobie zaoszczędzić trochę czasu, no ale rzeczywiście potem się to czuje i sprawdza i doświadczenie jakby właśnie i życie weryfikuje. Myślę, że ta bliskość Boga może się nie objawiać tylko w rekolekcjach, ale wtedy, kiedy widzimy uzdrowienie, jesteśmy uzdrowieni w takich naprawdę wow momentach. I ja na przykład miałam takie doświadczenie, kiedy zły próbował mi zabrać to doświadczenie poprzez zwątpienie. Że a może tak jednak nie było, a dostałam jakiś obraz, ale bez przesady, a wydawało mi się na rekolekcjach, że Bóg mnie do czegoś zaprasza, ale mnie. Wiecie, takie podważanie, no bo to, co wybrzmiewa moim zdaniem z tego, o czym mówimy, to jest to właśnie, że skupianie się na tym, że my jesteśmy beznadziejni, to będzie działanie złego, zwątpienie i wszystko, dla mnie taka prosta definicja, to jest bycie w uważności w tych momentach, kiedy dzieje się coś, co mnie odwraca od Boga. I ja też mam przykład takiego na przykład wracania do relacji, które kończę, więc mogę mieć z tyłu głowy, czy to mnie zbliża do Boga, czy oddala. I to jest dla mnie pierwszy taki life hack na zasadzie pierwszego pytania siebie, nie? Czy to mnie oddala, czy to mnie zbliża. Jak mnie to oddala, to już z większą uważnością na to zwracam uwagę, a jak zbliżam, no cały czas w uważności, nie? Tego serca.
No, z jednej strony warto mieć właśnie tę świadomość, ale czasem Trudno jest zrezygnować z tego, co oddala nas od Boga. Nawet możemy o tym wiedzieć, a jednak będzie to dla nas trudne.
No tak.
Natomiast myślę sobie jeszcze o tej beznadziejnej perspektywie, o której <laughs> powiedział Arek, bo jak brzmiało dokładnie to pytanie, które postawiłeś? Co nas może w takim razie ochronić?
Tak, jeżeli bliskość Boga nie jest gwarancją, to jakaś jeszcze głębsza bliskość, czy...
Jeśli nie bliskość Boga. No nie wiem, bo pomyślałem sobie o tym właśnie w ten sposób, że my myślimy o wszystkim z takiej perspektywy, no nie wiem, sukcesu, prawda? Że okej, <laughs> nie zgrzeszę, będę tutaj w 100% dobry, no to znaczy, że wtedy osiągnąłem sukces, ale myślę, że ostatecznie, ciekaw jestem, czy Pan Bóg zgadza się z tym <laughs> właśnie, co przyszło mi do głowy, ale że ostatecznie Bóg nie patrzy na nas przez pryzmat naszych sukcesów i naszych potknięć, bo gdyby miał rozliczać nas tak po sprawiedliwości, to chyba nikt nie będzie zbawiony. I przypomina mi się tutaj to, co powiedział kiedyś Karol Wojtyła, że człowiek nie jest sumą swoich potknięć, ale sumą miłości Ojca, prawda? I że moje potknięcia, moje grzechy, choćby najgorsze, nie skreślają mnie właśnie, nie skreślają mnie w oczach Ojca, który mnie kocha. Więc nie musimy odnosić sukcesów, bo no poza Jezusem i Matką Bożą nie było tutaj ludzi, którzy nie grzeszyli, prawda? Każdy miał jakieś problemy do końca życia.
No i to właśnie jest to, co mówimy też, co robi przeciwnik. On zmienia perspektywy z prawdziwej na nieprawdziwą. Właśnie, że nie ma nadziei, albo że właśnie musimy się skupiać ciągle na swoich grzechach. Nie musimy. Jezus już wszystko dla nas zrobił, wykonało się. I też moje doświadczenie osobiste jest takie z Panem Jezusem. Upadłeś, ja cię podnoszę i zawsze cię będę podnosił i idź dalej za mną, bo o to chodzi. A nie o to, żeby teraz się zastanawiać nad upadkami. Albo tkwić w tym miejscu nad tym, nie? I skupiać się na sobie też. Nie, mamy się skupiać na Jezusie i na tym, jaką drogę nam pokazuje.